No podobno tutaj jakiś samochód zostawił za sobą e, olej. E, Koleżanka mi powiedziała, że trzeba chodzić naokoło przez szkołę.
Coś niebezpiecznego to może być? Jak myślicie?
No myślę, że to może być niebezpieczne, dlatego że to na pewno jest coś związane z benzyną, a jak wiadomo, to łatwo palne.
Samochód. Właśnie jak to się
Może do szkoły nie będziecie chodzić?
No fajnie by było.
Tak! By było.
No, mamy tutaj małą katastrofę. Rozlany jest prawdopodobnie olej napędowy z ciężarówki, która tędy przejeżdżała. Sprawcy niestety na chwilę obecną nie, usta- nie udało się ustalić. Podobno są świadkowie, w tej chwili prowadzimy czynności, żeby ustalić świadków tego zdarzenia. Może uda się ustalić sprawcę. A na chwilę obecną strażacy, my zabezpieczamy teren, straż pożarna próbuje usunąć ten olej z drogi. Cały odcinek jest wyłączony z ruchu, z ruchu ze względów bezpieczeństwa, tym bardziej, że tam ten olej znajduje się przy szkole podstawowej.
Jest jakieś niebezpieczeństwo?
No oczywiście jest tam bardzo ślisko, więc każdy przejeżdżający pojazd, nie dość, że może wpaść w poślizg, spowodować tragedię, choćby wpadając na chodnik, gdzie przechodzą akurat dzieci. Poza tym samochody, które będą rozjeżdżały ten olej, wyniosą go na te części jezdni, gdzie go nie ma.
Z takiego e, se, e, ciężarowego, dużego samochodu wyciekł olej.
Ciężarowego. Białego.
Chyba najechał albo po drodze pękł. Pękł zbiornik i wyleciał, wylał się.
No i co będzie?
E, jeszcze nie wiadomo, ale chyba będą próbowali to usunąć, to, ten olej, żeby droga była przejezdna.
Chwilowo go nie ma. Kto wylał to?